Płonęło w jednej chwili.
Pamiętam ciszę, jaka zapanowała, gdy wieści dotarły do Vengerbergu. W pałacu, na ulicach, w domach. Cała stolica zastygła w milczeniu.
Tutaj wszyscy krzyczeli. Byłam gdzieś za tym wzgórzem, w samym środku masakry.
Co zamierzasz, Saskio?
Nie dopuścić do sprzedania Aedirn.
Nie stać nas na wojnę z Henseltem. Musimy pójść na układy.
Wojaczkę zostaw mnie, książę. Myślę o Henselcie. Jarpen Zigrin mówił, że król jest porywczy.
Nie wygląda na dziewicę.
Sprowokuj go do bitwy. Potem będziemy się układać.
Była zaproszona?
Wciąż nie mogę uwierzyć, że szlachta zdradziła.
Robi się ciekawie.
Pluj na szlachtę, książę. Po tym jak moi chłopi pobili ich nad Dyfnę, nic już nie znaczą.
Na krewę, panie! Ta dziewka to demon wcielony!
Po pierwsze, ta dziewka ma imię. Po drugie, nie mam lepszych dowódców. Wszyscy nas zdradzili.
Ale ona jest potworem! Krewę zesłała mi sen! Wężowa demonica pożre twe dziedzictwo!
Milcz już, Olkanie. Zbliżamy się.
Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem. Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem.
Śmierdzi tu temerszykiem.
Nie wiem, kim ty kurwa jesteś, ale mam nadzieję, że cywilem.
Podpiszemy wszystko, najjaśniejszy panie.
Chwila! Mamy gości. Witaj, Stenisie, synu Demawenda. Zapraszam do rozmów.
Witaj, Henselt. Widzę, że czujesz się w Aedirn jak u siebie w domu. Nie przypominam sobie, żebym wysyłał zaproszenie.
Felart cię wyręczył. Jestem tu na jego prośbę. Nie złamałem traktatów pokojowych. Jeszcze.
To prawdy? Panie Brogan, proszę eskortować hrabiego Felarta w ustronne miejsce i ściąć go.
Nie waż się, szczeniaku! Nie jesteś królem! Twój ojciec by...
Mój ojciec nie żyje. Jeszcze żałoba po nim nie minęła, a ty już zdradziłeś jego kraj.
Wasza wysokość, proszę o ochronę. Ten młody człowiek jest szalony.
Zabrać go!
Ależ... Wasza wysokość!
<laughs> Już cię nie potrzebuję, Felart.
Ktoś jeszcze ma jakieś obiekcje? Doskonale. Zatem przejdźmy do rzeczy.
Dobrze powiedziane. Karty na stół. Mam w obozie ponad dwustu zbrojnych. Wystarczy, by utrzymać przeprawę przez kilka godzin. Za rzeką czeka pięć tysięcy głodnych walki zuchów. Co ty na to?
Jeśli zaatakujesz Vergen, będziesz miał pięć tysięcy martwych zuchów.
Dobrze się zastanów, chłopcze. To tylko kawałek ziemi. Oddaj mi go, a zachowasz koronę. Jeśli staniesz do walki, zgniotę cię bez litości. Oddaj mi dolną marchię i wracaj do Vengerbergu.
Wiesz, dlaczego w Aedirn nie ma margrabiów? Bo nie ma marchii. To jest górne Aedirn. Moja ojcowizna, moja ziemia, moi poddani.
Uważaj, wilczku, warczysz na niedźwiedzia.
Nie dam się zastraszyć, Henselt.
Być może. A może to tylko przedstawienie? Może w głębi ducha srasz w portki. <laughs> Może wystarczy nacisnąć i zaczniesz piszczeć jak panienka.
No to sprawdź mnie.
Ach, męczy mnie ta rozmowa. Mam nad tobą przewagę i błyskotliwe słowa nic nie zmienią. Obaj wiemy, że nie odejdę stąd z niczym. Co proponujesz?
Wycofaj swoje wojska za Pontar, raz i na zawsze zrzeknij się roszczeń do górnego Aedirn.
Hola, hola, chyba nie zrozumiałeś pytania. Co będę z tego miał?
Pokój.
Drwisz sobie? Myślisz, że to zabawa? Właśnie wywołałeś wojnę, gówniarzu.
Nie będę słuchał gróźb. Spotkaliśmy się, by rozmawiać.
Morda w kubeł i łap za broń!
Saskio!
Jestem gotowa. Zapraszam do tańca, królu.
Stać! Przestańcie w imię Krewe, Frey i Melitele!
Natryskające mlekiem cyce wszechmatki Geralt z Rivii! W dodatku w doborowej kompanii!
Jarpen Zigrin!
Kopę lat, stary kutafilu. Dobrze cię widzieć w zdrowiu.
Co się tak gapisz, jakbyś ducha zobaczył? Nie wyściskasz starego druha?
Geralt ma problem z głową.
A, znaczy naprawdę zasiekł Foltesta? Dla mnie to dobrze! Foltest był kutwa i ruchacz, dobrze i zrobił Geralt.
Nie o to chodzi. Stracił pamięć.
Nie zabiłem Foltesta.
A, jasne, jasne, co za różnica. Ktoś inny go utłukł. Mamy teraz większy problem.
Gdzie Saskia?
Ej, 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 co tu robi ten rzeźnik?
Przyprowadziłem stu łuczników, najlepszych na świecie. Chcemy wspomóc waszą sprawę.
No to se poczekacie, bo Saskia i książę Penis, tfu, znaczy Stenis, poszli paktować z Henseltem. Czekamy tu z chłopcami, jakby się coś miało. Słońce zgasło! Wołajcie magiczkę!
Geralt, idziemy. Ratować Saskię! Nie może zginąć!
Sowa!
Filippa, za nią!
Będziesz mi musiał sporo wyjaśnić.
Na krew Aelirenn! Upiory!
Są wrażliwe na srebro. Będę was osłaniał.
Zamknij się, chłop.
Zamknij się, Mgła rzednie. Już niedaleko.
Ach, nie znoszę latać we mgle. Saskio, jesteś cała?
To powierzchowna rana. Ty i Wiedźmin uratowaliście nas.
Jestem tu, by cię chronić. A ty, Wiedźminie?
Ścigam królobójcę, który porwał Triss Merigold.
Dlaczego akurat tutaj?
To przesłuchanie?
Jesteś ścigany listem gończym w Temerii, Kaedwen i Redanii. A ja odpowiadam za bezpieczeństwo Saski.
Wystarczy, Filippo. Sama mówiłaś, że jest niewinny.
Saskio, ludziska się burzą. Najpierw słońce zgasło, potem wiewiórki, teraz ta mgła. To dla nich za dużo.
Racja, zwołaj wszystkich dowódców do sali narad. Iorweth, daj mi trochę czasu, przygotuję ich na twój widok. Wiedźminie, Filippo, macie być obecni. Chcę usłyszeć, czego możemy się spodziewać po tej anomalii i jak się jej pozbyć. Głowy do góry. Chyba sławny Biały Wilk i równie sławna Filippa Eilhart poradzą sobie z kilkoma setkami wściekłych duchów. Chcę widzieć wszystkich dowódców w sali obrad. Filippo, Wiedźminie, was też to dotyczy. Cecil, bramy mają pozostać zamknięte, póki nie skończymy. Odpowiadasz za to własną brodą.
Witaj w Vergen, Wiedźminie. Jestem Cecil Burdan, starosta.
Geralt z Rivii.
Mamy wolny pokój w karczmie. Nic specjalnego, ale przynajmniej jest dach nad głową i solidne wyrko.
Dzięki, przyda się.
Skalen, pokaż mistrzowi Geraltowi jego kwaterę, a wracając, zajdź do komnat wielebnego Olkana i poinformuj wszystkich, że mu się zeszło.
Znaczy, że poległ bohatersko ubity przez najeźdźcę.
Właśnie. Widzicie, mistrzu, młody a łebski, będzie z niego krasnolud.